Dzień dobry.
Napisałam ci, żebyś nie przyjeżdżał. Czego chcesz? Spieszę się.
Tylko tyle masz mi do powiedzenia? Może chociaż pozwolisz, że wejdę. Stałem trzy godziny w pociągu. Przywiozłem ci... Przywiozłem ci trochę łakoci. Wedlowskie. Ewa, w przyszłym miesiącu dostaję mieszkanie, to moglibyśmy zamieszkać wszyscy razem. Dwa pokoje z łazienką, obudowana wanna. Ciepła woda, położymy terakotę.
I pewnie dostałeś dwieście złotych podwyżki.
Trzysta. A jak Janiszewska pójdzie na emeryturę, to mam zostać zastępcą kierownika działu. Cztery i pół na rękę plus premia.
Mm. I kupiłeś wersalkę na raty.
Naprawdę moglibyśmy zacząć.
Myśmy wszystko skończyli, niepotrzebnie zaczynając. Powąchaj, jak pachnie wielki świat. Zapamiętaj nazwę Nina Ricci. A teraz zjeżdżaj stąd. Nie pętaj mi się tutaj. Nie potrzebuję ani ciebie, ani twojej pieprzonej dobroci. I daj mi raz na zawsze święty spokój.
Może mi chociaż powiesz wreszcie, gdzie jest...
Wychodzę. Wychodzę.